Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Brouli, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic trzy z Quest Packiem oraz Content Modem. Eee, kontynuuję naszą rozgrywkę, moi drodzy, i w tym odcinku ruszymy na Reddock, zabić wszystkich buntowników. Eee, tylko sobie zmienię ten łuk, czekajcie, ten łuk jest lepszy, łuk asasyna. Eee, zamieńmy sobie go. Okej, strzał mamy... No właśnie, musimy kupić strzały, ponieważ buntowników będę chciał e, wziąć na dystans, bo nie mam żadnej zbroi jeszcze niestety. Ale z Reddock powinniśmy, powinniśmy sobie dać radę spokojnie, z tego względu, że tam jest mało buntowników akurat. Eee, czekajcie, bym sobie kupił ten lekki pancerz najemnika, ale problem polega na tym, że nie mam hajsu na niego. Eee, nawet gdybym sprzedał to wszystko, chociaż nie, nie starczy mi pieniędzy. Nie ma szans w ogóle. Eee, no niestety, ale sprzedamy to, co możemy przynajmniej. To, to... Z mikstur sobie zostawię wszystko. Tu jeszcze mamy zwoje, też sobie to zostawię. E, wow, tarcza czaszki, zobaczcie, mamy tarczę czaszki, nawet nie zauważyłem tego. E, sprzedamy, może wystarczy na zbroję. Aha, to nie ma tyle pieniędzy. Dobra, dziękuję bardzo. To może ty, Seruk.
Pokaż.
Towary dziewięćset. Sprzedamy to, co możemy, czyli to, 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 to też. Czarny robar, oczywiście. Dobra, trzy tysiące, moi drodzy, brakuje nam trzy, trzy, no trzy tysiące, ile to kosztuje? Czekajcie, osiem tysięcy z kawałkiem, czy równe osiem? E, osiem pięćset. Puh. Co ci teraz mogę sprzedać, kolego? Hmm. Stal sobie zostawimy, nam się przyda jeszcze. Nie wiem jeszcze do czego, ale e, się przyda. E, to ci sprzedamy, to też, kilof też łapaj. Okej. Dobra. Trzy tysiące, niecałe trzy tysiące nam brakuje. Pff, sztuk złota. Jak ja zdobędę te pieniądze, nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno taki pancerz byłby całkiem spoko na początek. Eee, s, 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 zatrute strzały, jakie drogie. Stary, chyba żartujesz sobie ze mnie. Eee, wiecie co kupię? Kupię mikstury. Eee, tak, kupię mikstury man, życia. Dobra. I co? I możemy ruszać na Reddock. Eee, tylko fajnie by było, gdyby był jakiś ork, który mógłby mi pomóc w walce z, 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 z tymi buntownikami. Ale wychodzi na to, że będziemy musieli sobie jakoś sami z nimi poradzić. Nie wiem, czy dam radę, szczerze mówiąc, ale postaramy się. O, patrzcie, tu już jeden najemnik nie żyje. Czy mogę go przeszukać? Chyba nie. O.
Nie mogę, bo ten kurde głupi ork mi tutaj zasłania tego ziomka. No dobra, trudno się mówi. E, cóż, lecimy do Ardei. Z Ardei będzie ogólnie bliżej do, um, do Reddock. Tak się zastanawiam cały czas, czy po prostu dam radę z tymi, e, z tymi buntownikami. Znaczy... Wow! Wow! Aha, dobra, myślałem, że oni mnie zaatakowali. Eee, chodzi mi oczywiście o tych buntowników. Myślałem, że się na mnie rzucili, a tutaj mają walkę z orkami, jak widzicie. Pomożemy im, czemu nie? Dobra, oczywiście mam lagi, ponieważ mapa musi się załadować ładnie. Dobra, nie żyje. trzydzieści pięć doświadczenia tego dostajemy. Ale malutko. Dobra. Okej, udało się. Dobra.
Dam ci popalić.
Kurde, myślałem, że ten buntownik celuje we mnie. Tu jeszcze mamy jednego orka, ale sobie z nim poradzą. Zobaczcie, tutaj mamy, kurde, z dwudziestu buntowników. Nie no, może przesadziłem. Może dwudziestu będzie i rzucili się na jednego orka. Jakby sobie nie poradzili, to naprawdę byłby e, śmiech na sali. Eee, dobra, czekajcie, zanim jednak ruszę dalej, to pójdę jeszcze w Kima, by zregenerować punkty życia, które, e, straci, które zdążyłem już stracić w walce z tymi cholernymi orkami. Chociaż kurde, naprawdę fajnie by było... Nie, takie pogody nienawidzę. Idziemy w Kimę.
Ani kroku dalej.
Do poranka. No, od razu lepiej. Jeszcze walczą z tym orkiem? Co ich porypało? Dobra, pomogę im, bo oni będą e, bić tego orka do osranej śmierci.
Właśnie tak!
Dobra, udało się.
Mam cię!
Bierzemy wszystko.
Mamy oko na wszystko.
Patrz, jednego buntownika jeszcze zdążyli zabić. Aha, pasterza. Przykro mi, pasterzu.
Cóż, no to mamy problem.
Dobra. No i cóż, lecimy do Reddock. Tu jeszcze mamy broń orka. A, tutaj mamy buntownika ze strzałą w... Gdzie on ma tą strzałę? W łokciu! Ze strzałą w łokciu, słuchajcie. Ja pierdzielę. To pięknie się tutaj dzieje. Eee, ile mam w ogóle mikstur? Zacznijmy od tego. Cztery mikstury. Pff. Także naprawdę jestem bardzo dobrze przygotowany yy, do rewolucji Reddock. W Reddock, przepraszam. Okej, dobra. Coś czuję, że będzie ciężko. To mamy jeszcze tego paladyna, ja nie, nie dam rady. Czuję, że nie dam rady. Będę musiał sobie... Ale zresztą mamy... Tu jeszcze mamy strażnika jakiegoś, zobaczcie. Mm, milicjant. Tu mamy milicjanta, tu mamy Brentona. Okej. No tak, bo u tego Brentona wykonywaliśmy questa w Reddock. W Reddock.
Dobra, tutaj będą gdzieś schodki, poczekajcie. Musimy się naprawdę przygotować, ale czuję, że będzie ciężko, naprawdę. Ale spoko. Spróbować można. Okej, moi drodzy, kogo by tu pierwszego załatwić? W tego?
Natychmiast przestań!
Czuję, że naprawdę będzie grubo, ale postaramy się zabić to ścierwo. Ale dostał ode mnie. Dobra, jeden buntownik nie żyje. O, oni się już do mnie, na mnie rzucili z zamiarem zabicia mnie. Tych strzał mi nie starczy, ale mam jeszcze płonące strzały. O kurde, o kurde, o kurde. Uciekamy. Słuchajcie, uciekamy, uciekamy w stronę Ardei. Kurde. Dobra. Najlepiej celować w głowę. Kurde, jeszcze dostałem od tego cholernego łucznika. Wypierdzielaj mi stąd, ziomek. Najlepiej celować w głowę, ponieważ wtedy obrażenia są większe. Słuchajcie, o widzicie? Dobra, nie żyjesz. Tego łucznika najch- najchętniej bym załatwił, ale dobra, spokojnie. O nie! Trzeba spierdzielać. Tam jeszcze mamy ścierwojada. Na dystans możliwe, że damy radę oswobodzić to, e, to Reddock. Na szczęście oni są strasznie wolni. Nawet nie próbuj, nawet nie próbuj, nawet nie próbuj. Szybko, musimy się uleczyć. Dobra. Uciekamy! O kurde, najbardziej mnie interesuje, wiecie co? Zbroja, znaczy zbroja, e, tarcza tego Gelforda i z, ten miecz, ponieważ jest to bardzo cenny miecz, który będziemy mogli sprzedać za całkiem niezłą, niezłą sumkę. No ten mnie po prostu doprowadza do szału, ziomek. Dobra. Tego cholernego łucznika bym najchętniej zabił, bo on mi najbardziej przeszkadza teraz, wiecie? Jest on teraz jedynym problemem.
Ani kroku dalej.
A jeszcze nie trafiłem. No kurwa, co ja mam? Zeza jakiegoś? Wiecie co? Załatwię go za pomocą mojego miecza. O ile dam radę. Lo, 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 lo. Dobra. Nie no, ciężko się tutaj walczy. trzydzieści strzał, a zdążyłem zabić chyba dwóch buntowników. Ja cież ty go kręcę. Nawet nie próbuj, ziomek.
Dobra, leży. Pełno milicjantów, pełno cholernych łuczników. Nie, dobra, łucznika. Dwóch łuczników mamy. Ja cię szkręcę. Nie no, trzeba będzie ich załatwić, naprawdę. Czekajcie, najpierw tego. Jebudu. Łapaj.
Rozerwę cię na strzępy.
O, okej.
Tylko poczekaj.
Ten strasznie wolny jest ten milicjant, który próbuje mi tutaj atakować. O, zlatują się wszyscy buntownicy teraz, kurde, z Reddock. Genialnie.
Rozerwę cię na strzępy.
Dobra, wiecie co? Najlepiej będzie, jeżeli zapiszemy grę. Nie chciałbym od początku tutaj e, napieprzać się z tymi buntownikami. Masz mało życia, kolego. Y.
Twoja kolej.
Dobra, nie żyje. Okej. Jednego łucznika mamy z głowy. Teraz tego rozwalimy. No, to rozumiem. Bez łuczników to już będzie jak po maśle. Tam jeszcze mamy Sebastiana, tego maga. Z nim też będą problemy, ale później będziemy się martwić o to. Kurde. Troszkę dalej będziemy musieli odejść. Ty, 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 ty. O, ten się ochronił tarczą, cwaniak. Tego Gelforda sobie zostawię na koniec, wiecie, bo jeszcze go zgubię gdzieś tutaj.
Ani kroku dalej.
A ja potrzebuję jego łuku, znaczy jego broni. Tam mamy kolejnego łucznika. Cholera.
Ja ci pokażę.
Dobra, nie żyjesz, dziękuję. Dostała w główkę. I się wypierdzieliła na plecy. Głupia menda. Tam mamy kolejnego łucznika. A. Dostał w głowę, ja pierdzielę. Widzicie? <laughs> Strzałą w głowę do mnie biegnie, co za śmieszny koleś. Ała, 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 ała. Szybko, musimy się uleczyć! Szybko! Ja cię kręcę. Mało brakowało. Na szczęście mamy jeszcze tutaj sporo roślin leczniczych, także no problemo. Tragedii nie ma, ale mogłoby być lepiej. Dobra, okej. Armagedon by się przydał, kurde. Gdybym miał ten zwój, to poczyściłbym po prostu. Ale mnie wkurza ten buntownik. Chodź tu, Mendo. Dobra. Kolejnego łucznika mamy z bani. No, cały odcinek zajmie mi po prostu rewolucja w tym pieprzonym, w tym pieprzonym, e, w tym pieprzonym miejscu. Dobra, Jerry nie żyje. Milicjant też padnie. Dokładnie. Dobra, lecimy tutaj. Tak naokoło sobie po prostu biegniemy. E, biegamy. I zabijamy sobie za pomocą łuku. Tylko strzał mi teraz brakuje. A. Ale mało brakowało, słuchajcie. Yy, zapiszmy sobie grę. Dobra.
Patrzcie, oni się cały czas zlatują z tego. Javier jeszcze przyleciał. Co za kozak. No i za... Jeżeli sprzedamy tą samą tarczę i miecz tych paladynów, to już za to dostaniemy sporo hajsu. Słuchajcie.
Rozerwę cię na strzępy.
No tam jeszcze Cooper leci. Tylko nie sprowadzajcie Sebastiana. Chodzi mi oczywiście o tego maga, ponieważ yy, no nie chciałbym na razie mieć z nim do czynienia. Yy,
Zaraz oberwiesz.
ale nie trafiłem w głowę. Dobra, dziękuję. A ty wypierdzielaj mi stąd. Kurde, strasznie wytrzymała jest jak na, e, na kobietę. Mm. Ziele lecznicze. Okej. Okej, moi drodzy, udało się w końcu, zniszczyliśmy w, w, całe Reddock. Widzicie, wszyscy buntownicy uciekają. Ale powiem wam, że to nie było wcale takie proste, jak myślałem. Trochę się męczyłem z tymi cholernymi buntownikami. Ale udało się, moi drodzy, sprawa załatwiona, buntowników wypędziliśmy. E, teraz możemy sobie przeszukać całą tą, e, re, cały Reddock w poszukiwaniu e, czegoś fajnego. Okej, moi drodzy, witajcie po krótkim cięciu. E, jestem już z powrotem i zbieram sobie ten cały złom, który tutaj e, mogę zdobyć, przeszukując zwłoki tych wszystkich e, buntowników. E, problem polega na tym, że Javier uciekł. E, nie udało mi się go zabić, ale tego Gelforda gdzieś zabiłem, tego paladyna. E, od niego też możemy sobie zdobyć coś ciekawego. Tu mamy pałkę. Gdzie jest ten cholerny... Ja nie spocznę, ponieważ ten paladyn... Możemy sobie wziąć jego miecz oraz tarczę, a za to dostaniemy sporo hajsu. Szlachecki miecz. Kurde, nigdzie tego kowala, kowala, tego paladyna znaleźć nie mogę. Cholera. Nie ma, gdzieś przepadł. Bo Javiera wiem na pewno, że nie udało mi się zabić. Ten paladyn też gdzieś przepadł. Ach, cholera. Dobra, chrzanić to. Ruszamy do Reddock. Tam też pewnie znajdziemy jakiś złom. Na razie nie jestem zadowolony z łupu. Spodziewałem się, że będzie coś lepszego. A tutaj taka dupa. Nic ciekawego. Ale w porządku, jeszcze w Reddock możemy znaleźć coś, jakieś fanty. Eee, zaczniemy sobie od, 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 od tej chałupy, chciałem powiedzieć, ale tam niczego nie było. Znakomicie. O, tu mamy kufer jakiś. Tam na dole znajdziemy największe fanty, ponieważ no... Tam skrywało się najwięcej buntowników.
Okej, tu już mam jakiś kufer. Ale dupa! Zapomniałem o wytrychach, a wytrychów mam bardzo mało. Nie wiem, czy to starczy na e, otworzenie tych wszystkich skrzyń. O cholera, o tym też nie pomyślałem. W ogóle przyszedłem na tą walkę nieprzygotowany. E, mam nadzieję, że tego nie pożałuję. Zaraz się tepniemy do Kepdown, po czym, e, aby poinformować Uruka, że udało się oswobodzić Reddock. O, stara skrzynia. Co my tutaj mamy? Łuk myśliwski. E, śmiecie same. Niczego ciekawego tutaj nie było. Myślałem, że będzie coś lepszego. Dobra, dajmy jeszcze szansę tej te Reddock. O, takie kuferki, już wiem, że nie będzie niczego fajnego. Tak jak mówiłem.
Nie ma tu nic ciekawego.
O, Bezi, ty jesteś bardzo wybredny. Kolejny kufer. Tam, gdzie był ten kowal, to tam na pewno znajdziemy coś ciekawego. Zaraz to sprawdzimy. Kurde, gdybym oswobodził Kepdan, to na pewno znalazłbym już, miałbym mnóstwo broni tych orków, po czym mógłbym to sprzedać sobie, a no, broni tych buntowników nie mam zbyt, zbyt dużo. E, uuu, robi nowe ostrze, to będziemy mogli sobie sprzedać spokojnie. Za dwa koła. Dobra. Łuk asasyna, dobra, może tam dziesięć tysięcy za to dostaniemy, ale wątpię. To kupiłbym sobie już jakiś pancerz na początek. Mm, no, tutaj będą właśnie yy, fanty, mam nadzieję. Aha, okej. No wy sobie chyba ze mnie jaja robicie. Niczego ciekawego nie ma, serio. Tu jeszcze mam jakieś miecze, ale za to też dużo nie dostaniemy. E, a mogę sobie naostrzyć broń? Czekajcie, osełka. Nie, nie mogę.
Nie.
Brakuje zdolność ostrzenia oręża. Będę musiał się nauczyć tej umiejętności u jakiegoś kowala. Na pewno. Eee, o, tutaj mamy jeszcze bronie, jak widzicie. Ale to są bardzo tanie bronie, dużo za nie nie dostaniemy. No ale wiecie, lepsze to niż nic. Zawsze, zawsze parę te, te parę sztuk złota dostaniemy. Dobra, tu byłem, tu byłem. No i co, wszystko? Serio? Już nic? Tam jeszcze coś mamy. Nie, no zawiodłem się, naprawdę. I to bardzo zawiodłem. Mam nadzieję, może jeszcze Uruk e, mnie uszczęśliwi, wynagradzając mi to, że zabiłem tych buntowników. Czekajcie, tutaj, a tutaj mamy chałupę Javiera. Może w tej chałupie będzie coś ciekawego? O, patrzcie, nie przeszukałem tej skrzyni. Nie, lipa, niczego nie miał. Dobra, także lecimy do Kepdan. Lecimy do Kepdan. Poinformować Uruka o naszym zwycięstwie.
Chyba wbiłem kolejny poziom nawet, dokładnie. Mam już ósmy poziom, będę musiał rozdać te punkty. E, jakoś, nie wiem jeszcze jak. Pierwszy raz ogólnie gram po stronie orków, to jest taka ciekawostka.
Reddock zostało zniszczone.
Czyżby udało ci się osiągnąć to, czego ja nie zdołałem, Mora? Zawstydziłeś mnie. Ale wierzę ci. Oto moja nagroda, najemniku. Zas...
dwa tysiące sztuk złota, dobra, może być. Nie jest tak źle jeszcze. Eee, ile masz kasy? Wow! Powiem wam szczerze, że wow! Ech, sprzedam ci to, sprzedam ci miecz straży. Wypierdzielaj mi z tym. E, szlachecki miecz. Orkowe zguby. Miecz. Kurde. Jednak trochę tego tutaj będzie. E, to ci sprzedamy, to ci sprzedamy. Stąd wszystko pójdzie na sprzedaż. Cyk, cyk, cyk. I orkowe kusze. Dobra. No i cyk. Możemy sobie kupić pancerz. Pancerz, ale nie wiem, czy kupić sobie ten pancerz, czy poczekać jeszcze i kupić sobie coś lepszego. To jest dobre pytanie. Ale poczekam sobie jeszcze. Poczekam sobie jeszcze. Być może, być może, być może, być może natkniemy na coś, natkniemy się na coś lepszego. E, dobra, moi drodzy, wiecie co? Ja sobie jeszcze tutaj pocho- Właśnie, strzały. Mam, ile mam strzał? E, momento. E, strzały, strzały, pięćdziesiąt dwie strzały. To mi... Dobra, wystarczy na ten odcinek, powiedzmy. Bo poza odcinkiem sobie jeszcze kupię strzały, na pewno. E, tam na dole, jak widzicie, mamy, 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 mamy brzeg. E, taką plażę. I gdzieś pod plażą, pod Kebdan, znajduje się jaskinia. Jaskinia, w której znajdziemy smoka. Możemy znaleźć smoka, ale na razie sobie z tym smokiem nie poradzę. Więc oleję sobie tą miejscówkę po prostu. I co, moi drodzy, ruszamy, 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 ruszamy. No właśnie, gdzie? Chyba do Montery, co? Do Montery? Tak, chyba do Montery. Nie wiem, czy w ogóle dobrze idę do tej Montery, bo dawno nie grałem w Gothica i... Co to jest za... Gdzie ja się w ogóle kieruję? Do Montery czy nie do Montery? Ardea, nie do Ardei. Eee, cholera. Montera. O Jezu, Montera jest w tamtym kierunku. Tak, czyli w stronę Ardei jakbym musiał e, iść. Może po drodze natkniemy się na jakiś e, nowy smaczek z, e, z questpacka, byłoby naprawdę miło. Tam mam jaskinię z tym pełzaczem, ale już ją wyczyściliśmy, więc niczego tam nie znajdziemy.
Jeżeli w tej monterze nie będzie żadnego ciekawego pancerza, to sobie już kupię ten lekki pancerz najemników, żeby mieć już coś na początek. Chociaż kurde, bardzo jestem e, oszczędny, jeżeli chodzi o pieniądze. Tutaj widzę jakiegoś ziomala. Z kim ty jesteś, kolego? Uuu. Widzę, że ktoś napadł na jego wóz. Smutne. Pogadamy sobie z nim.
Za późno. Wszystko przepadło.
Jaki masz problem?
Spójrz na bałagan na tej drodze. Bandyci zabrali mi wszystko, co miałem. Przeklęty Ortega i jego gang brudasów.
<laughs>
Co ci zabrali?
Byłem w drodze do Ardei z pięcioma skrzyniami oliwy do lamp. Bandyci Ortegi zabrali wszystkie skrzynie. Jestem zrujnowany.
Odzyskam dla ciebie tę oliwę.
Niepotrzebnie rozbudzasz moją nadzieję. Już się z tym prawie pogodziłem. Ale jeśli faktycznie zdołasz odzyskać moją oliwę, hojnie cię wynagrodzę.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Ech, nie wiem. Czekam na cud albo na następny patrol orków, który wyśle mnie do kopalni.
Ten Ortega, co to za facet?
Ortegi nie obchodzą orkowie ani nikt inny. Jest postrachem całego wybrzeża. Jego bandyci mordują i grabią, co tylko się da. Ktoś powinien mu...
I chyba to będę ja.
Gdzie jest teraz przywódca?
Ta świnia ukrywa się w jakiejś złodziejskiej norze gdzieś na wy... Gdybym wiedział, gdzie go znaleźć, nasłałbym na niego orków.
Rozumiem.
E, dobra, moi drodzy, także chyba na tym będziemy kończyć ten odcinek. E, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zapraszam was do łapkowania, komentowania. I widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic trzy z Questpackiem oraz Content Modem. Trzymajcie się, do następnego, mam nadzieję, odcinka. E, cześć!